Zmiłuj się nad nami, o błogosław udziel łaski. Niechaj znowu poglądamy Twe oblicze pełne łaski. Niechaj sławią Cię narody, niechaj sławią Cię narody wszystkie. Niech świat cały pozna wreszcie Ciebie, Panie.
Wspominamy również księdza Piotra Dziubczyńskiego, byłego sztangistę, który również ze względu na sprawy duszpasterskie nie mógł się tutaj pojawić, ale zachowuje nas w sercu i zapewnia o pamięci modlitewnej. Stoła. Wypraszamy łaskę życia wiecznego dla zmarłych, powołany jako jeden z pierwszych przez Jezusa, by On również tę łaskę życia wiecznego za tych zmarłych naszych bliskich.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Jeżeli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg Go wskrzesił z martwych, osiągniesz zbawienie. Bo sercem przyjęta wiara prowadzi do sprawiedliwości, a wyznanie jej ustami do zbawienia. Pytam więc, czy może nie słyszeli? To Słowo Boże.
Szatnię boską, wiadomość przekazuje. I się ze świata.
Jak się jest sportowcem, to się oczekuje powołania. Powołania do kadry, powołania na mistrzostwa, igrzyska. Powołanie jest ważne w naszym życiu, bo powołanie to jest przeznaczenie do zwycięstwa. I Bóg tym narzędziem w postaci powołania też tak szafuje, tak je rozdaje, że przeznacza ludzi do zwycięstwa na mocy swojego słowa, ale zawsze powołuje do czegoś więcej. Faktem jest, że kolejne powołanie przez Boga wiąże się z jakimś opuszczeniem tego, co było. Bo ci apostołowie Piotr i Andrzej musieli zostawić swojego ojca, swoje dotychczasowe domy, zostawić te łodzie, sieci i pójść za Jezusem. A później otrzymali kolejne powołanie, żeby przedłużać misję Jezusa i żeby sami szli w różne strony, już nie z Nim tak osobiście, tak namacalnie, tak cieleśnie, im towarzyszącym, do jedności z Nim. Tak trzeba patrzeć na każde spotkanie się z Bogiem jako na powołanie. Kiedy spotykam się z Bogiem, Bóg zawsze mnie powołuje z imienia do czegoś więcej. Nigdy nie chcę, żebym zatrzymał się tu, gdzie jestem. Ta nasza wiara to nie jest tylko i wyłącznie kultywowanie tradycji jakiejś takiej bezdusznej, bezimiennej. Dużo jest dzisiaj o imieniu, bo imię jest ważne, bo Bóg chce powoływać z imienia i przeznaczać do czegoś więcej, do większego dzieła, które prowadzi zawsze do zwycięstwa. Choć na drodze do tego zwycięstwa są również porażki, są też takie momenty, kiedy człowiek upada na siłach, są takie momenty kryzysów, są takie momenty, gdzie człowiek myśli, że tego zwycięstwa nie będzie. To pójście za Słowem Boga, który wzywa i powołuje i przeznacza, jest zawsze podjęciem drogi ku zwycięstwu.